Cześć, witam serdecznie po raz kolejny na moim kanale pod tytułem Stylistyki. Słuchajcie, w związku z tym, że wypadł mi taki nieplanowany wyjazd w dzisiejszą niedzielę, postanowiłem nie pozostawiać Was bez emocji i nagrać taki szybciutki filmik. Chciałem Wam pokazać efekty mojej pracy, czyli wydobyte już styki gotowe, przygotowane do odpalenia bądź wyłuskania i taką szybką mm, sobie zrobimy podróż po tym, co tutaj mam. Styki pomocnicze ze styczników T S M jeden, dwa, trójki. Tutaj mamy styki do wyłuskania, czyli pełniutkie groszki w formie ćwieków z różnych styczników, już nawet nie pamiętam z jakich. Te chyba będą z Telemanic, tak mi się wydaje, sądząc po kształcie. Mm, tutaj widzę jeszcze jakiś, tutaj mamy z łuk dwadzieścia pięć, włącznik krzywkowy. No i jeszcze to jest taka ogólna zbieranina z różnego typu styczników, większe, mniejsze. W każdym bądź razie są one do wyłuskania bądź wybicia. Następnie styki główne yy, ze styczników T S M jeden do odpalenia lub obcięcia. Tutaj w tym pudełeczku mamy taki ogólny miks. Większe, mniejsze, przeróżne styki z różnymi grochami. Tutaj mamy jakieś o, takie duże koniki morskie tak zwane przeze mnie. Z tych włączników takich młoteczkowych. Tutaj mamy jakieś mm, z jakichś styczników prostokątne. Tutaj mamy znowu z włączników. Tu jest ogólny miks. Różne, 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 różne. Większe, mniejsze. T S M trójki chyba tutaj widzę. Tutaj widzę jakieś też większe. No przeróżne. Dobrze. To mamy takie pudełeczko tutaj. W następnej kolejności styki ze styczników Siemens z dosyć dużymi grochami. Widzicie tutaj fajne takie prostokąty. Nie jest ich za wiele, ale, ale zawsze coś i dadzą na pewno super mega wynik. W następnej kolejności styki z włączników łuk czterdzieści do odpalenia lub wybicia. Tutaj też jest taki miks. Tutaj niektóre z nich są, o widzicie, tutaj są do wybicia na tych stykach podwójnych, na stykach znowu mm, stałych są do odpalenia bądź wyłuskania.
W dalszej kolejności styki z włączników D D R-ek, tak zwane popularne trójkąty. Każdy, kto zajmuje się odzyskiem, wie, jak wyglądają te włączniki i jakie z nich wychodzą wyniki. Także super. Tutaj będzie tego około trzech kilogramów, myślę. Tego z jakieś dwa kilogramy. No i jedno z najlepszych. Tutaj będzie około czterech kilogramów w tym pudełeczku. Styki ze styczników I D bądź I D, jak ja to mówię popularnie. Mm, oczywiście do odpalenia. Także to, to jest coś, co mi się lubią najbardziej, jak to można to tak nazwać. No i co? Słuchajcie, nie przedłużając, tutaj widzicie efekty mojej pracy, to wszystko będzie odpalone i na koniec roku dane do rafinacji i wyjdzie z tego sztabka lub granulat. Dobrze, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do odwiedzenia mm, grupy facebookowej Stylistyki i Styczniki, do której link za-, znajdziecie w opisie. Osoby, które oglądają, a jeszcze nie subskrybowały mojego kanału, bardzo serdecznie zapraszam do subskrypcji, mm, tak aby być na bieżąco. Pamiętajcie, że co niedziela wrzucam nowy filmik. Mm, I co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, do następnej niedzieli. Cześć!